Siódmego sierpnia na boiskach Orlik przy MOSiR w Łańcucie odbyła się już szósta edycja turnieju Streetball Challenge trzy na trzy organizowana przez Miasto Łańcut oraz MOSiR Łańcut. Uczestniczyło w nim szesnaście drużyn z całej Polski, zarówno te z bliższych okolic, jak i z Krakowa czy Bytomia. Poziom rywalizacji był bardzo wyrównany.
Zdecydowanie było ciężko, było dużo meczów i grupowych już w samej fazie pucharowej. Zdarzały się mecze po meczu, co niestety jest nieuniknione przy, podczas organizacji takich turniejów. Ale no, no daliśmy radę, było nas czterech, było w porządku.
Po fazie grupowej wiele teamów zgromadziło taką samą ilość punktów, więc o awansie do fazy play-off decydowały małe punkty. Po kilkugodzinnym boju doszło do finału, w którym spotkały się dwie łańcuckie drużyny, Adrian i Przyjaciele oraz Armageddon Basketball. Pierwsi z nich zanotowali zwycięstwo z dużą przewagą, mianując się tym samym najlepszą drużyną tych rozgrywek. Turniej z każdym rokiem cieszy się coraz większą popularnością nie tylko ze względu na sportową rywalizację, ale również wyjątkową atmosferę.
Jestem tutaj co rok, nie co roku zdarza mi się grać, w tym roku mi się akurat udało. I jest tu naprawdę bardzo fajny klimat, jest masa znajomych, fajne, fajne boiska i gra w koszykówkę, świetny turniej, co tu dużo mówić.
Trzem najlepszym drużynom dyrektor MOSiR w Łańcucie Jerzy Chałka wręczył przygotowane przez organizatorów nagrody.